Byłem introwertykiem takim naprawdę zaawansowanym, uwierzcie mi. Ale dzięki mojej deter- determinacji, nie żadnej motywacji, determinacji. Bo ja wiedziałem, że tyle czasu mi zajmie praca nad sobą, tyle co brak pracy nad sobą. Więc szedłem pod prąd, robiłem to pod prąd, bałem się, szedłem tam, gdzie się boję. Tak. I wyszło. Naprawdę mi wyszło, nie mam żadnych lęków. Jestem świadomym introwertykiem. Także są czasy, że jestem intro, są czasy, że jestem ekstrawertykiem, naprawdę. Taki spontan znowu. Wracam z pracy, to se nagram, pomyślałem o motywacji. Ta kurwa motywacja, gdzie ona jest? I kto ją w ogóle wymyślił? Motywacja. Jakaś dziewczyna? Jakieś imię? To ja nie wiem. Nie znam. Się pytam się znajomego w pracy, co robiłeś? On mówi, a weekend, a tam takie tam. Nic, leniuch. Ćwiczyłeś coś? No nie, mówię, czemu, co jest? Motywacji nie mam. Czekam, mówi. Mówi, czeka na motywację, jest gotowy ją przyjąć, ale wygląda jej i tu, i tu, i dalej nie ma motywacji. Ale co to jest ta motywacja? Czy to jest w ogóle jakieś spektrum dotykalne? Motywacja. Powiedzcie mi, jak, jak to jest, że ten, kto szuka motywacji do ćwiczeń, czyli do tego, żeby swoje ciało wzmocnić, żeby swoje ciało ukształtować fajnie, żeby swoje ciało uszanować, nie potrzebuje motywacji, żeby w piątek po pracy iść do sklepu, kupić alkohol, tudzież zielone gówno, tudzież biały proszek anielski. Wtedy motywacja mu nie przeszkadza, której nie ma. Jak to jest, że człowiek zapierdala cały tydzień, ciężko, wstaje rano, nie dosypia, nie dojada. No, nie o wszystkich mówię, akurat ja dojadam. I przychodzi piątek i on już wie, co on będzie robił. On będzie odpoczywał aktywnie. Kupi se czteropaka tyskiego albo dwa czteropaki, szlugi, Marlboro, bo piątek wypłata. I wtedy będzie czekał na motywację. Wtedy będzie bajera mu szła, ale będzie miał motywację. I tak co tydzień, i tak co miesiąc, i tak rok w rok. Ile to można osiągnąć w życiu, jak się zrobi to, co się ma zrobić, jak się zadba o to ciało, Ile to trzeba szukać tej motywacji? Ja nie wiem, ja jej nie szukam. Ona jest we mnie, ja jestem motywacją sam dla siebie. Bo ja wiem, że tyle samo czasu zajmuje ćwiczonko, tyle samo czasu zajmuje podjedzenie czegoś dobrego, przygotowanie sobie czegoś dobrego. Tyle samo kosztuje, co nie robienie niczego. Niczego. Nawet szybciej trwa robienie tego, o czym ja mówię, o ćwiczeniach, bo nie trzeba iść po piwo. Nie trzeba stać w kolejce, nie trzeba wydawać pieniędzy na gówno, na alkohol, który wypłukuje białko. Także ja nie wiem, motywacja. Albo szukaj motywacji po tym, po zielonym suszu. No jak, stary, znaleźć motywację, jak, nie wiem czy wiesz, T H C, jak T H C blokuje, proszę ja ciebie, twój własny testosteron. Jak ty chcesz w wieku trzydziestu lat znaleźć motywację? Jak ty sam się poblokowałeś, stary? No jak? Co ty chcesz? Ja mówię. Po pierwsze, primo, zerwać kontakty z ludźmi, z którymi którzy się nie motywują i nic ci nie robią, oni cię będą dalej pcha-, pchali w dół, bo sami się pchają w dół. Im te, wtedy jest im, jest im łatwiej. Oni ci nie pomogą. Po drugie, primo, multimo, pamiętaj. Motywacja. Wszystko jest stanem umysłu. Powiem ci tak. Tchórz boi się tak samo jak bohater. Identycznie się boją. Obydwoje mają tą samą dozę strachu. Tylko że bohater mimo strachu idzie do przodu, tchórz się cofa. Potem się musisz, potem musisz żyć jako tchórz. Całe życie z takim piętnem, że jesteś tchórzem. Spierdoliłeś. Bohater? Jak to bohater? Boi się tak samo. Uwierz mi. Ale idzie do przodu. Bo wie, że takie życie tchórza jest życiem spierdolonym. Taka prawda. Także mówię, czasami trzeba to się przemywać, iść pod prąd. Tak jak ja to zrobiłem. Byłem introwertykiem takim naprawdę zaawansowanym, uwierzcie mi. Ale dzięki mojej deter-, determinacji, nie żadnej motywacji, determinacji. Bo ja wiedziałem, że tyle czasu mi zajmie praca nad sobą, tyle co brak pracy nad sobą. Więc szedłem pod prąd, robiłem to pod prąd, bałem się, szedłem tam, gdzie się boję. Tak. I wyszło. Naprawdę mi wyszło, nie mam żadnych lęków. Jestem świadomym introwertykiem. Także są czasy, że jestem intro, są czasy, że jestem ekstrawertykiem, naprawdę.
Także świadomy introwertyk nie da po sobie poznać, że jest introwertykiem, nawet zmyla innych introwertyków. Uwierzcie mi, tak miałem w pracy. Ostatnio taki introwertyk mówi, że on myślał, że ja jestem ekstrawertykiem. Można, można. Pozdrawiam serdecznie, czule. Broda. A! Napiszcie mi, czy wy coś ćwiczycie? Czy też macie motywację? Jak u was wygląda motywacja? Skąd jesteście? Czy zaś? Pozdrawiam, Broda.